Bartek Kliber, Mateusz Bielak, eksportowa osada Kaliskiego Towarzystwa Wioślarskiego, dwójka bez sternika. Zaczęliście sezon efektownie, końcówka już troszeczkę mniej, ale ogólnie jak oceniacie swoje występy w 2023 roku?
Sezon na pewno był bardzo fajny, bo no, sam występ na Mistrzostwach Świata, na Mistrzostwach Europy, medal w Monachium to są niesamowite rzeczy, no, które zostają na całe życie. Niemniej jednak faktycznie zostaje niedosyt, zwłaszcza związany z końcówką tego sezonu. Mistrzostwa Polski, które były takie trochę wymęczone po przygotowaniach na Mistrzostwa Świata. No i też występ na Mistrzostwach Świata, które były ciężkie przez pogodę. Ale ogólnie moim zdaniem przynajmniej sezon fajny. Ale do poprawy wiele rzeczy, nie?
Zgadzam się mniej więcej z tym zdaniem, szczególnie ten początek sezonu, wiosenne regaty były zaskoczenie nawet dla nas. Też nie spodziewaliśmy takiego performance'u z naszej strony. Potem właśnie wywalczenie w Monachium, Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata na pewno jest dla nas świetnym przeżyciem. No zawsze zawsze chciałby się wyniki mieć wyższe niż się miało, ale jednak są satysfakcjonujące w jakimś sensie. No a teraz ostatnie zawody są, no jest duży niedosyt. Jakby wiadomo, że są to chyba z 10 albo 11 zawody, do których się musimy przygotowywać pełną parą. Czyli teraz
I trochę na oparach płynęliście chyba już końcówkę.
no już takie, już trochę na oparach, ale wiadomo, zawsze trzeba serce zostawić w torze i się staraliśmy zrobić to jak najlepiej.
Trener Mateusz Trzmiel ma teraz problem, raczej problem, bo przechodzicie do kategorii młodzieżowej. Albo będzie to dwójka, albo dwie dwójki będą, albo będzie jedna silna czwórka. Jak myślicie, jak to będzie wyglądało?
No myślę, że na pewno będziemy startować dwójki, znaczy nie mi oceniać, bo nie jestem trenerem, ale na pewno czwórka, którą płynęliśmy na Mistrzostwach Polski teraz w sprincie, tak z miesiąc temu, ona mi się przynajmniej wydaje, że była fajną osadą, którą można pociągnąć na Mistrzostwa Polski w przyszłym roku.
Również wydaje mi się, że na Mistrzostwach Polski będziemy startować czwórkę, jeśli nic się nie zmieni, a nie zapowiada się na to. A tak to wiadomo, że będziemy dwójki pływać pod kwalifikacje cały sezon. Teraz jesteśmy w pierwszym roku młodzieżówki, trzeba się jakoś przetrzeć. Koledzy z zasady są w drugim roku, mają już więcej trochę doświadczenia w tej kategorii wiekowej, ale teraz jak zaczniemy sezon przygotowawczy jako młodzieżówka, to wiadomo, że i nasze umiejętności podskoczą wyżej. Nie?
I powiedzcie teraz, te najbliższe tygodnie to troszeczkę wolnego, czy kolejne zgrupowania już?
Aktualnie raczej nastawiamy się na kontynuowanie sezonu na przystani u nas w KTW, już zimowego. A tak to już są w planach obozy zimowe, ferie i na razie to wszystko, o czym wiemy.
Mateusz Bielak, Bartek Kliber, osada dwójki bez sternika Kaliskiego Towarzystwa Wioślarskiego.